Śpiewaj.
To ona, bogini seksu, jest napalona, luna, na wejściu. Tylko na początek mogłabyś zatańczyć dla mnie, podobno robisz to naprawdę bardzo fajnie.
Microphone muted.
Zobaczyć, jak kręcę kimś lupą, potem cię zerznę, rzeznę cię, suko.
User left your channel.
Jak profesjonalistka, lub tak dowoli, więc po to wykorzystać. Blisko teraz na kolana. Mam nadzieję, że już jesteś rozgrzana. Jak mojego pana.
User joined your channel.
Tak, tak, kochana. Lubisz to go w swojej buzi. On też to bardzo lubi. <clears throat> Jesteś kurwa, wypnij się. Chcę cię w końcu posmakować. Królowa, króli seksu, wszystko na nieba, wszystko na miejscu.
User joined your channel.
A tak twoich feromonów. Ci daje życie, nie? Suko. Co? Twoim nagim ciałem, opalone cycki to jest to, czego chciałem. Różne wariatki, ty jesteś wyjątkowa. Musisz przyznać, że lubię zaszokować. Chciałem przybrać, chciałem zrobić w łóżku. Jeszcze chwila, będę mówił ci kwiatuszku. Ona, bogini seksu, seksu, jest napalona, ona, mokra na wejściu, wejściu. Ja mnie jak na sofa kręciłaś oka, co masz najlepszego pokaż, a ja pokażę ci. On ci robi kurski rap, a ty udowodnisz mi, że najlepiej umiesz stać w twoich majtach klap, klap, na odległość, równo wszystkich nastoletnich, mocniej wrócna, dwa w moje gusta, gusta między usta. Robi się w mojej mini, kręcą moje twoje cycuchy od większości dyni, leci do bikini, wycenię swoją pilność, to nie oznanie, a nie nowinność. Zobaczymy finał. Mamy kanji, będzie bycie zapinał. Pozapominał, że to nie dziewczyna trzyma się konwenansu. Ci się nie rozpoznają, a nie lasu uczyłaś się odpowiadania swoją a tyle i nazywają kurwą. Dla mnie się równo seksu, bóstwo, na twój brzuch chcę chlusnąć, chęć, chęć, ja zrobię parę zdjęć, klęcz, klęcz przed nami, jeszcze raz 500, suko, bo ona